Siema. Dzisiaj odpowiadam na pytania pod ostatnim filmem. Zaczynamy od pytań od Studio Plotagon. Studio Plotagon pyta, pierwsze marzysz mieć tysiąc subów dwa. Jak się dzisiaj czujesz? Trzeci twój ulubiony słodycz. Świetnie się czuję, a słodycz to numiaki, bo mam takich wiele. M I C H A E U dwieście dziewięćdziesiąt siedemset jedenaście pyta, jeden. Jaką masz konsolę? Druga, jaka jest twoja ulubiona marka samochodu? trzy. Co chciałbyś dostać na święta? Czwartej Pepsi czy Cola? pięć. Messi czy Ronaldo? Pierwsze z Box One dwa. B M W, trzeciego ciężko stwierdzić, czwartą Cola pięć. Ronaldo. Kuba pyta, jaki jest twój ulubiony sport? Tenis. Polska Kolej pyta, czy lubisz zupki chińskie?
No tak średnio bym powiedział, tak średnio.
Piotr Grindewald pyta, ile masz lat? czternaście. Piotr Grindewald pyta, czy wierzysz w jakąś religię? Tak, chrześcijańską. Megalodon pyta, lubisz trud drugi?
Jeszcze jak?
Kogo wolisz, Gingera czy M I C H A E U dwieście dziewięćdziesiąt siedemset? Drugie trudno mi stwierdzić, bo obydwóch ich lubię. trzy. Co wolisz, Nissan czy Renault cztery? trzy. B M W. Czwarte lubisz samochody elektryczne? Piąte.
No tak średnio bym powiedział, tak średnio.
Raził ciebie kiedyś prąd?
A można jak najbardziej.
K ciebie Dumbledore jest idiotą.
Dość.
Dzięki za oglądanie, pa.